Dzień dobry, Agata Mierzejewska. Tradycyjnie chciałam przedstawić Państwu najnowszy przegląd i poruszony przez Jakuba Dymka temat korpokapitalizmu, który rządzi bezradnymi państwami. W tym tygodniu mamy dwa teksty Kuby. Pierwszy we władzy korporacji, czyli o tym, że globalne korporacje są już potężniejsze od państw narodowych. Przeczytamy w nim m.in. o Amazonie, który w 2021 roku nie zapłacił w Europie ani centa podatku dochodowego, choć sprzedał tutaj towary warte 55 milionów dolarów. Autor twierdzi, iż od woli korporacji zależy dziś, kto zostanie następnym prezydentem USA. Władzę dawania lub odbierania głosu, którą miał Twitter, kupił przy bezradności amerykańskich urzędów federalnych i sądów jeden człowiek, Elon Musk. A pamiętajmy, że to Twitter podjął decyzję, że z dnia na dzień zablokował konto Donalda Trumpa, wtedy wciąż jeszcze urzędującego prezydenta USA. Autor kontynuuje temat w rozmowie z Katarzyną Dudą, specjalistką do spraw polityki społecznej i rynku pracy w OPZZ, autorką świetnej książki Korpo, jak się pracuje w zagranicznych korporacjach w Polsce, a więc więcej, szybciej, taniej, czyli o tym, czego od polskich pracowników oczekują globalne koncerny. Jak zawsze warto przeczytać tekst Roberta Walenciaka. Tym razem PiS, czyli nic nie jest takie, jak sądzisz, o budowaniu pozycji przez prezesa TVP, któremu udało się przekonać polityków obozu rządzącego, że dobre sondaże to głównie zasługa telewizji, że propaganda, którą sieje TVP, osłabia opozycję i wzmacnia PiS, czyli Jacek Kurski na czele wyścigu potencjalnych następców Kaczyńskiego. Zachęcam także do lektury korespondencji z Włoch, czyli Agnieszka Zakrzewicz o tym, jak Włosi oceniają Franciszka, bo chyba żaden inny papież nie musiał sprostać tylu wyzwaniom. Z tekstu dowiemy się, że 14% Włochów sądzi, że to, co robi argentyński papież, nie jest zgodne z nauczaniem Chrystusa. Z opinii polecam na pewno analizę Augusta Grabskiego, który zadaje pytanie, dlaczego lewica nie prowadzi własnej polityki historycznej. Niestety, narracja IPN nie napotyka prawie żadnego intelektualnego oporu lewej strony sceny politycznej. Z całą pewnością warto przeczytać wywiad Mateusza Dębskiego z aktorem Maciejem Stuhrem o niewyciąganiu wniosków z historii. A na koniec chcę jeszcze wspomnieć o Wandzie Rutkiewicz, która miałaby dziś 79 lat, czyli Andrzej Dryszel o Wandzie, co nie chciała przestać. Jej celem było zdobycie wszystkich ośmiotysięczników. Gdyby musiała się zatrzymać wcześniej, uznałaby to za życiową porażkę. Szła więc do końca. Walczyła jednak z brakiem zrozumienia i z lekceważeniem ze strony wspinających się mężczyzn, a męskie środowisko wspinaczkowe naszego kraju dosyć kiepsko znosiło jej sukcesy. To wszystko i wiele więcej w najnowszym 20. numerze tygodnika Przegląd. Gorąco polecam.